Witam serdecznie, kochani. Dziś kończymy dekorację górną. Wszystko się trzyma. Tam w rogu mam dwa skrzydłokwiaty od Ani, ale widzę, że są jakieś oklapnięte. Nie wiem, czy podróż im zaszkodziła. No nic, muszą dojść troszkę do siebie. Są oczywiście podlane. Ania radzi, żeby podlewać je wodą z cytryną, wtedy będą ładnie kwitły, więc czekamy, aż się troszkę bidulki ogarną. Ten większy już widzę, że wstaje, bo go podlałam dziś pół godzinki temu. Ten jeszcze się zastanawia, ale spokojnie. Skrzydłokwiaty lubią cień i to są jedne z takich mniej znanych, znaczy one są znane, tylko mniej znanych ze swoich właściwości, że skrzydłokwiaty produkują dość dużo tlenu, a dodatkowo pochłaniają formaldehydy z powietrza, czyli te substancje toksyczne, także fajnie, że je mam. No, pewnie bym musiała ich mieć tutaj całą ścianę, żeby spełniały swoją funkcję, ale dobrze, że są chociaż dwa. Dziękuję Ci, Aniu, za ten piękny podarunek. Mam nadzieję, że Ania kiedyś przyjdzie tutaj, bo też się wybiera do mnie i żeby mi troszkę tutaj pomóc, ale jeszcze tam też ma swoje sprawy do ogarnięcia, tak więc działam dalej sama. No to bawimy się, moi drodzy, bawimy się w malunki. I tak, moi drodzy, zaczęłam moje gałązki, ale przyszła mi wena na ścianę pomarańczową. I to, co lubię najbardziej, abstrakcje. Tutaj trójkąty, kwadraty, geometria, tu kółeczka. A to będzie oczywiście wszystko na kolorowo pomalowane. Tu będzie pusta przestrzeń, żeby nie robić takiego wielkiego miszmaszu. U górę trochę fali. No i zobaczymy, jak to będzie. No to oczywiście będzie pokolorowane w różne kolory, takie energetyzujące. No i tu mamy już abstrakcję, prowansję, czy tam szaby, jak to się nazywa, szaby chic, ten styl. Tu będzie trochę chyba secesji.
A tu będzie Prowansja. A tu będzie na ludowo. <laughs> Mam totalny eklektyk w tej mojej sali. Ale przynajmniej będzie wesoło. Jak będę miała nastrój na abstrakcję, to ta ściana. Jak będę miała nastrój na jakieś takie retro vintage, to ta ściana. Secesja, to tam będę patrzeć. Natura, Prowansja, to tu będę patrzeć. Jak mi się zachce wspomnień sielankowo-wiejskich, to tu se usiądę. Wszystko jest ogarnięte. I jeszcze anioł. Jak mi będzie smutno, to na niego popatrzę. Właśnie miałam gości, kochani, i jestem przeszczęśliwa. Boże, jakie cudowne dziewczyny. Skarby z ulicy mnie odwiedziły. Dwie fantastyczne dziewczyny, które mają swój kanał, pewnie je znacie. Buszują w Katowicach, na Śląsku, chodzą po muzeach, po targach staroci. Wykonują świetną robotę i znajdują, ratują. I dostałam, kochani, dostałam wiertarkę. Nie wiem, skąd ją wyczasnęły, jak ją wytargały, ale no po prostu jestem w szoku, <laughs> w totalnym szoku. Bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Dostałam też ramki do malowania moich aniołków lub innych rzeczy, deseczki, takie piękne, no idealne do moich prac. Jakieś magnesy też dziewczyny tutaj podrzuciły. Takiego aniołka do mojej kolekcji, no coś cudownego. Takie duże ramy również dostałam, też je gdzieś pewnie wykorzystam. Jakieś tutaj obrazki do odnowienia troszeczkę, reprodukcje. Więc mam co robić znowu, jeju, ale ta wiertarka to po prostu mnie uszczęśliwiła. Widzicie, jak to się dzieje? Wysyłasz zapytanie do wszechświata, prośbę i zapominasz. I nagle się dzieje. Dziękuję i jestem wdzięczna. No, potańcowałam sobie trochę salsę. Zresztą jak widzieliście na poprzednim filmiku. I teraz trzeba się brać do roboty, bo nie ma to tamto. Trzeba się bawić w moje tutaj prace. No, tutaj się trochę rozbudowało, bo stwierdziłam, że tych gałązek więcej wypuszczę. Oczywiście zaraz tam będą jakieś listki różnego rodzaju ozdoby, róże, jabłuszka, winogrona, jeszcze nie wiem, co tam puszczę. No.
Ojejku, mam wiertarkę, mam wiertarkę. Będę robić dziurki, a jak odpadnie mi ściana? Poczekam na Jasia, niech ją wypróbuje, bo się boję. <laughs> Ale mam. Dobra, bierzemy się do pracy. Na razie ściana wygląda tak. To takie wstępne moje psychodeliczne założenie. Nie mam po prostu farb. Farby akrylowe, które mam do malowania obrazów, są zbyt mało wydajne, żeby pokryć tą ścianę. No i będę chyba zmuszona, żeby kupić jakieś kolory tych farb. Potrzebuję różowy, czerwony, żółty w niewielkich ilościach. Tam może litrowe, może maks dwulitrowe, no. Będzie to niestety koszt. Nie wiem, jak to tam wyjdzie, ale muszę podjechać do sklepu, zobaczyć, ile są takie małe farby, bo nie ma barwników, bo tak to bym mogła kupić białą farbę, znaczy się mam białą farbę i sobie to rozcieńczyć. Natomiast nie mogę dostać barwników do farb, nie wiem. Teraz są te mieszalnie, że zamawiasz i masz. No ale to wszystko chyba wychodzi drożej niż samodzielne rozmieszanie farby. No i cóż, no i co ja teraz mam zrobić? No nic, będziemy kombinować. Jakoś to się rozwiąże. Bóg to rozwiąże. I aniołki. Nie, aniołku? Anioły wiedzą wszystko. Dobra, no to sobie teraz pomalujemy krzesełko, które sobie już wymyśliłam jakiś czas temu. Zaraz się za nie zabiorę. Mamy tu takie stare krzesełko. Ono jest w takim niezbyt dobrym stanie, więc postanowiłam na nim wypróbować moje zdolności artystyczne. No i pokażę Wam, jak będzie wyglądało po odmalowaniu. Ok, krzesło pomalowane i jest to pierwsza warstwa. Było zmatowione oczywiście na początku, żeby ten lakier troszkę zmatowić, musiałam wziąć papier ścierny. I teraz jest pierwsza warstwa, a później będzie druga, a na drugiej będzie dekor. Muszę czekać, aż wyschnie. Ja nie lubię czekać, ja jestem tak niecierpliwa. Ja bym chciała, żeby to pomalować i natychmiast, żeby to wyschło. Dlatego maluję akrylami, bo akryle szybko schną, ale niestety nie mam białego akrylu, więc pokryłam to farbą typu śnieżka. <laughs> No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to jest krzesło takie dekoracyjne, ma być Też może na jakąś ekspozycję czegoś, jeszcze nie wiem czego, ale coś pewnie wykombinuję w tej mojej kreatywnej wyobraźni. Ale jak już się tak rozochociłam, to postanowiłam, bo mam tu taką ławę z moim kwiatuszkiem. Muszę go przestawić. On coś tutaj jest niedomagający. Może się jakoś zdźwignie. Tą ławę zaraz wyczyszczę. Mam taką. Kiedyś ze śmietnika ją przytargałam. I też puścimy sobie, kochani, wzór. Jeszcze nie wiem jaki, ale taki abstrakcyjny jakiś. To będzie ława, która będzie chyba tutaj stała przy którymś kąciku. Jeszcze nie wiem którym. Ale chyba tutaj właśnie będzie stała. W tej części będą do tego dwa fotele, a tu będzie toaletka. Nie wiem, czy pamiętacie moją toaletkę, którą znalazłam na śmietniku. Przepiękna rzecz i ona tu będzie fantastycznie pasować. Już ją tu widzę. Będzie się komponować z tym zegarem fantastycznie. Ale to jak już będzie gotowe wszystko, to ją przywiozę z garażu i zobaczycie, jaka będzie fajna tutaj ekspozycja. Bardzo się cieszę, że już tyle zrobiłam. Ława również wstępnie pomalowana. Maluję zieloną farbą, tą, którą malowałam ściany, żeby mi się komponowała. I wzór będzie się komponował z kilimem kocowym, który będzie na ścianie. Jeszcze nie wiem dokładnie jak. Najpierw powieszę kilim, a później będę na niego patrzeć i tworzyć wzór na ławę. No, zobaczymy, co z tego ciekawego wyjdzie. No, na razie niech sobie schnie. Ścianę białą rozbudowałam trochę o tą kolorystykę. Nie wiem, czy nie za dużo jabłek. No ale okej, no. Jest jak jest. No i tyle. No to jeszcze będą poprawki, bo troszkę mi się tam nie pasują mi troszkę te gałązki w niektórych miejscach, więc będę je poprawiać, ale no już jest prawie końcówka tego mojego designu przymierzalni połączonej. Tu jeszcze tam dwa panele z cegły pójdą, bo jeszcze mi zostały. No i tyle. No tutaj będzie ta lada wystawowa. A i tutaj na tym zaraz to przymierzę, jak to będzie wyglądać, tylko muszę odprzątnąć, ponieważ wymyśliłam sobie, że rozdzielnikiem między zieloną ścianą a pomarańczową będzie drabina, na której będą książki. Ta wielka.
Nie wiem, czy Jasiu się zgodzi mi ją odstąpić. Może mu tam będzie gdzieś potrzebna w przyszłości, chociaż mówi, że nie używa jej. Więc może na razie ją postawię i zaraz zobaczymy, jak to będzie się komponować. I tak, moi drodzy, fajnie się to zaczęło komponować, powiem Wam. Przyłożyłam deski, to na dole jest za długa, ale to tylko tak poglądowo zrobiłam, żeby wiedzieć, jak to będzie wyglądać. Moje S świetnie się tutaj wkomponuje i drabinę oczywiście pomalujemy. Półeczki będą dłuższe. One są tylko tak przyłożone, żebyście widzieli, o co mi chodzi z tymi półkami na książki. Jak tutaj poukładamy sobie, tu możemy dać wyższe. Powiedzmy. A, mi spada. Tutaj tak troszeczkę. O. Jak poukładamy książki, to będzie to wyglądać fantastycznie. Tu możemy dać naszego kwiatka, który biedny się nie może zebrać. O, też. O, na jednej półeczce. Tu akurat nie mam jednego szczebelka, dlatego stwierdziłam, że postawię duże formaty. Płyty może winylowe. Tu gdzieś miałam płyty winylowe. Gdzie ja je dałam? Gdzieś rzuciłam w kąt. O, tu mamy. Tu mamy atlas stary, który to jest rok. Jakby kto chciał, to zapraszam. Dirka. Gdzieś tu był rok, ale już na pewno jest to przedwojenny atlas. Bardzo stary. No dobra, nie szukamy na razie roku, ale to jest jeszcze sprzed I wojny światowej, z tego co pamiętam. O, tu mamy okładkę. O, patrzcie, to jest fajne. To są naklejki z papierosów przedwojenne. Cały album ktoś zbierał. Świetna rzecz. Z Drezno, wydanie dreznieńskie. Widzicie, tutaj pisze tabak. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś rok, ale na pewno są przedwojenne. Patrzcie. Ok. Gdzie ja mam te płyty? No.
A tu mamy katalog sztuki rosyjskiej. Też piękna rzecz. Dobra, weźmiemy ten. Weźmiemy, a to są same okładki. No, okładki też można wykorzystać. Można nimi coś fajnie wykleić. O. I akurat ten format i tutaj bardzo fajnie się zmieści. O, a tu damy na przykład te duże. Widzicie? O. Już to już nabiera jakiegoś designu. No z tym będę miała trochę pracy, bo jest tu uszkodzony, ale damy radę. Coś się tam wymyśli. Trochę szpachli. Może ten tył odbiję całkiem i będę go docinać na nowo. <clears throat> Zobaczymy. No, w każdym razie pomysł na półki na drabinie jest fantastyczny jak dla mnie. Mam jeszcze jedną drabinę, ale metalową, no nie będę jej tu wykorzystywać już, bo będzie za ciasno. Ale tutaj będą dwa fotele, ława. Tu będzie toaletka, gdzie będzie można coś sobie postudiować z tego, co się wybierze. No, co tu jeszcze mamy za album? O, czysty album. Moja córka chciała ostatnio album, muszę jej zabrać. Dobra. No, a zaraz będę przymierzać lustro do przymierzalni, jak to się będzie komponować z tym. Już zaraz coś wymyślimy na podstawkę na razie, bo nie mogę jeszcze powiesić, bo nie mam na czym. I no i trzeba jeszcze prąd tutaj podłączyć. Myślę, że będzie dobrze. Oparłam to lusterko na razie na szafeczce, tej mojej etażerce, którą kiedyś znalazłam. Tu będzie można sobie postawić torebkę, coś odłożyć. Jeszcze wieszaczek tu jakiś muszę skombinować. I będzie można się przejrzeć. Lusterko jest, no teraz je przetarłam, bo było bardzo brudne, ale prawie w całości się człowiek widzi. No, także tutaj też jest dość szeroko, więc jest ok. No, także czekamy na Jasia, aż mi to zamontuje. Ale mi się ta drabina podoba. Jeju, będzie fantastycznie. Muszę ją pomalować. Może ją dzisiaj pomaluję? Na biało, nie? Nie, na pomarańczowo. Bo to jest pomarańczowy. A muszę przemyśleć kolor. <laughs> No. Albo niebieski, bo też tam są elementy niebieskiego. Nie, zrobimy. Zrobimy z jednej strony zielony, a z drugiej strony pomarańczowy.
A szczebelki? Się zobaczy. Jeden pomarańczowy, drugi zielony. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Chyba że zostawić w jednej tonacji, żeby się już tak bardzo nie gryzło. Nie. Może zielone. Zielony z tej. Do połowy zielony, od połowy pomarańczowy. A to bym musiała przesunąć trochę, żeby było trochę tu, trochę tu. Nie. Zielony przód, a reszta pomarańczowa. Tak jest. No i na dole będę mogła, na samym dole przy podłodze. Tam skryją mi się pudełka do prac artystycznych. Tam na dole widzicie tutaj, bo książek tu nie postawię, ale będę mogła postawić materiały plastyczne. I oczywiście będą jeszcze tutaj jakieś szafki, które będą się komponować. Tu zrobimy przy wejściu jakąś małą półeczkę. Taką niziutką. Żeby też coś móc tam na niej postawić i oddzielić całkowicie ten kącik, żeby był taki zaciszny. Tutaj. No i będzie... Puścimy może jakąś taką fajną zasłonkę albo coś w tym stylu, żeby zrobić tu już taki, no zobaczymy, czy nie będzie za dużo, bo jak będzie za dużo, to bo zegar mogę przykryć za bardzo. No i tą ścianę też, no ale obaczymy, jak ja to mówię. Dobra, biorę się do następnej pracy, jeszcze nie wiem jakiej. Aha, tu pomalujemy na zielono przód, żeby się komponował ze ścianą, a reszta będzie pomarańczowa. Tak jest. Żeby już była. O, dobra, muszę to pościągać. I lecimy z tą pracą, moi drodzy, lecimy. No, to też mi się podoba. Ja mam wrażenie, że tu się wszystko samo układa. Że ja po prostu patrzę na to, rozglądam się, co bym tu mogła wstawić i jest. Po prostu jest. Zastanawiam się, czy jej nie przemalować na biało, żeby była taka, ale może taki akcent brązu wystarczy, żeby już nie. No nie, no ładnie by było z tym brązowym. No, fajnie jest. Zresztą możecie tam jakieś swoje propozycje wrzucać w komentarzach, jak to widzicie. No i tak. Tam jeszcze muszę trochę pociągnąć pod niebieską ścianę. Tam będzie półka nad tą moją chałupą. I z tamtej strony też będzie jeszcze półka. No to jeszcze muszę pomalować. Ale to jak Jasiu przyjdzie.
O, no dobrze. No, ale se pracy ciągle coś wynajduję. Ciągle se coś wynajduję. Dobra, malujemy drabinę na zielony przód. Tylko te boki. A resztę się zobaczy, co ja tam jeszcze położę. Czy te półki będą dobre, czy nie. Z drugiej strony mogłabym zamontować drzwiczki, te, które leżą tam na dole. Ale nie, to już będzie chyba za dużo. Dobra, biorę się do pracy. Obecnie wygląda to tak. Jeszcze nie jest cała pomalowana, tylko tak środek, że tak powiem. Zaczynam być zmęczona, to już zaczyna wychodzić. No, od rana tutaj jestem. No i tutaj kawałek zielonego dałam, a reszta jest pomarańczowa. Jak przyjdą półki, to się to tak fajnie skomponuje z moim S. Muszę zrobić takie półki jak S. A gdzieś tam pewnie na śmietniku znajdę. No i tak to się, moi drodzy, komponuje. No. Jest dobrze. Wydaje mi się, że jest dobrze. Będzie ciekawie. No. I co ja sobie teraz wymyślę za robotę? To na razie zostawiam, bo naprawdę już machanie <laughs> pędzlem mnie trochę zmęczyło. No. Myślimy. Zjem bułeczkę, zrobię sobie herbatkę. To będzie mój obiadek. I albo działam dalej, albo pojadę do domku. Jeszcze się nie zastanowiłam nad tym dylematem. I jeszcze troszkę działam. Domalowałam buzię w końcu aniołkowi, bo taki nieokreślony jeszcze już jest. No tak, no po prostu poprawiłam te okiennice. Tutaj domalowałam kwiatki, które skomponowały mi się z okiennicami. Troszkę podmalowałam jeszcze te moje belki, pseudobelki. No, postawiłam krzesełka, tu jeszcze farby stoją. No ale to już będę się powoli pakować. No. Także no kącik już jest prawie skończony. Jeszcze muszę tą szafkę pomalować i kredens, ale to później. No i co jeszcze? Tu już Wam pokazywałam. Tu krzesełko sobie schnie. Jutro będę robić na nim wzór. Tak samo będę robić wzór na ławie. Ja ją tak troszkę popaćkałam specjalnie, żeby był taki wzór nieokreślony. On będzie i według niego będę później robiła aplikację. No, moja drabina nieskończona. No ale tak sobie poprzymierzałam jeszcze raz. Moje półeczki cudowne. No i cóż, no. Powolutku zbieram się do domku. No, jest godzina prawie 4. Jestem tu od której? Od 9, 10? Jakoś tak. Więc już jestem też już troszkę zmęczona. Kółka, jak widzicie, nawet fajnie wyszły, ale na farby brakuje. No i tyle. Plan na jutro. Poprawki, poprawki, poprawki. I zobaczymy, co tam dalej jeszcze mi się urodzi. Fajnie mi nawet wyszły te okienka. Podobają mi się. Tak. Troszkę taki impresjonizm zrobiłam. Te kwiatki nie są takie regularne. No ale się skomponowało fajnie. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie i pozdrawiam Was cieplutko.